Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odpowiem na najbardziej nurtujące pytania do mnie. No i ogółem na mój temat, więc ja już się nie mogę doczekać. No i zapraszam.
I'ma treat you like I got nothing left to live for. I'ma play some.
No i na samym początku, jeszcze zanim przejdziemy do filmiku, chciałabym Was zaprosić do wydarzenia, które już jest opublikowane na mojej grupie na Katkolotach, na którą również serdecznie Ciebie zapraszam, jeżeli jeszcze Ciebie tam nie ma, więc ogłaszam spotkanie w Gdańsku, które odbędzie się 17 lutego o godzinie 17 w Galerii Bałtyckiej. Serdecznie wszystkich zapraszam. Szczegóły i resztę informacji znajdziecie na dole, link do wydarzenia. A teraz przejdźmy, moi kochani, do odpowiadania na 30, tak 30 nurtujących pytań, które zadajecie mi na okrągło. Pierwsze zasadnicze pytanie. Czym malujesz brwi? A więc brwi zasadniczo maluję jedną kredką, ale jeżeli mam ochotę, to wybieram sobie jedną z tych dwóch. Pierwsza to jest kredka Specfy, proszę bardzo. Możecie tu sobie porobić screeny, nie wiem, co wy tam wolicie. Tutaj macie jeszcze podany numerek. A druga kredka jest z Astora. Tutaj też możecie sobie stopować oczywiście filmik i tak dalej. Kolejną rzeczą, którą używam do brwi, jest taki oto maskara do brwi. Jak to dziwnie brzmi, ale no cóż, brązowa maskara do brwi. Taka w szczoteczce, proszę bardzo. Super, ekstra. Jeszcze żeby dopełnić, Brow This Way. Numerek 002. Nie zapłacili mi za to, moi drodzy. Mam jeszcze jedną rzecz, którą używam pod łuk brwiowy. Jest to highlighter z Wibo. Znaczy, no widać, że nie jestem profesjonalistką.
Profesjonalista.
Drugie pytanie. Czy się malujesz? Tak, maluję się na co dzień. Krem BB. No musisz czekać, musisz czekać. Puder Stay Matte 001 Transparent. Do tego mam dwa korektory. Taki i taki również pod cienie, pod oczami. No i mam najlepszy tusz do rzęs, który jakikolwiek miałam. Jest to z Bourjois. Czy tam nie wiem, jak to się wymawia. Czego używasz do włosów?
Szamponu! Odżywka jakaś.
No nie... Słuchajcie, faceta, gdybym myła włosy odżywką, dziewczyny wiedzą, jakie bym miała włosy. Najważniejsze pytanie to było w sumie moje kosmetyki do włosów. I tu coś kapie, ta. Więc jest to z serii z Oriflame'u. Moja mama kiedyś to kupiła i się nam obydwum spodobało. No i oczywiście Head and Shoulders na zmianę używam. Czwarte pytanie. Czego używasz do paznokci? Ja używam odżywki do paznokci. Jest to odżywka w lakierze. Już nie chce mi się po nią iść, ale jest to odżywka w lakierze. I czy pokażę paznokcie, no to proszę.
Piąte pytanie. Ile masz lat? Mam 30 maja moje 15 urodziny, więc już za niedługo. Jaki masz telefon? Kupiłam sobie nowy telefon. Jest to Samsung Galaxy A5 2017. No, nigdy nie miałam takiego dobrego telefonu. Jest to najlepszy, który jakikolwiek miałam. I pytaliście się też o kolor, jest to Peach Cloud, czyli taki różowy. Ile masz centymetrów wzrostu? Teraz na pewno mam co najmniej 1,68 m. A jak masz na drugie imię? Drugie imię mam po mamie i moje drugie imię to jest Teresa. Dziewiąte pytanie. Jak długo przyjaźnisz się z Julką? Jeżeli nie wiecie, kto to Julka, Julka to jest moja najlepsza przyjaciółka. No i przyjaźnię się z nią od pierwszej klasy gimnazjum, czyli już w sumie 2 lata. Dziesiąte pytanie. Czy masz chłopaka? To pytanie jest na okrągło i w sumie mój status w związku może się zmienić w każdym momencie, ale na chwilę obecną nie mam chłopaka. Czy masz jakieś zwierzęta? Tak, mam królika. Jeżeli jesteś moim widzem od samego początku, to mam dalej tego samego króliczka. Jest to Pusia. Tak wiem, super nazwa, bez skojarzeń, moi drodzy. Ma 4 latka. Gdzie mieszkasz? Ja mieszkam w województwie zachodniopomorskim i mieszkam w Koszalinie, czyli koło Mielna, nad morzem. Pepsi czy Coca-Cola? Ja w sumie piłam i tą, i tą. Żadnego porównania moim zdaniem nie ma. 14. pytanie. Czy masz rodzeństwo? Na live powiedziałam zasadniczy błąd. Powiedziałam, że mam biologiczną siostrę. Nie, mam przyrodnią siostrę, która ma 2 miesiące i ma na imię Ola. I mam starszego brata ode mnie i on ma 23 lata i nazywa się Krystian. Jaki jest Twój ulubiony sklep z ubraniami? Moim ulubionym sklepem jest House, Cropp, jeżeli chodzi o takie sieciówki. H&M, w zależności jakie rzeczy, bo czasami można znaleźć fajne rzeczy. 16. pytanie, jak zaczęłaś nagrywać na Musical.ly? Okej, niektórzy są fanami, niektórzy nie są fanami Musical.ly. Ja na początku nie wiedziałam, co to jest. Powiem szczerze, że zaczęłam dopiero w połowie pierwszej klasy gimnazjum, czyli gdzieś 1,5 roku temu. Zainstalowałam najpierw, nie nagrywałam tam nic, ale później jak zaczęłam, to coraz więcej Was przybywało. Twój ulubiony kolor? Moim ulubionym kolorem jest szary, czarny, biały, złoty, srebrny. Ja się tak ubieram. Dzisiaj czarny, biały i szary.
I szary.
<laughs> Tak. No i różowy. Taki pudrowy róż też również bardzo lubię. Od ilu lat tańczysz? I jaki styl tańczysz? Ja tańczę od 4 lat, czyli od początku założenia mojego kanału na YouTubie ja już tańczyłam. Również od dzieciństwa przed telewizorem tańcowałam. No i styl tańczę nowoczesny, czyli i hip-hop, i house, i waacking, czyli wszystkiego możemy się nauczyć. Czy pokażesz, jak tańczysz? Okej, dobra, niech Wam będzie. Macie linka w opisie. Polecam moją grupę Escape, najlepsza grupa na świecie.
Pozdrawiam moją trenerkę i wszystkie dziewczyny z grupy. 20. pytanie. Do jakiej szkoły chcesz iść po gimnazjum? Ja po gimnazjum chcę iść do liceum w Koszalinie. Oczywiście zdanie mogę zmienić w każdym momencie, różne opcje też będą mi się nasuwały na myśl, ale no jeszcze mam 1,5 roku na zastanowienie, niecałe. Żadne technikum, tylko liceum. <laughs> Tylko liceum. A jeżeli chodzi o profil, to nawet nie wiem, jaki profil bym wybrała. Może raczej humanistyka, jak już. Pytanie 21. Jak zareagowali twoi rodzice na nagrywanie na YouTubie? Jeżeli nie widzieliście odcinka z moją mamą, wypowiedziałyśmy się obydwie na ten temat i ja się wypowiedziałam na ten temat, było to chyba Q&A, bodajże jedna część z Q&A, więc również macie linka w opisie. Pytanie 22. Kto Cię zainspirował do nagrywania na YouTubie?
No, spróbuję się.
No. Ten oto osobnik to jest Adam. No i właśnie Adam pomógł mi w ogóle w rozwinięciu mojego kanału. Ale jeżeli chodzi o samą inicjatywę założenia kanału, to był też mój, przyczynił się do tego mój również kuzyn Krzysiek, którego z nami nie ma, ale serdecznie pozdrawiam. No, on nagrywał CS-a na swoim kanale, nieraz opowiadam tą historię. No i postanowiłam, że też sobie założę. Bo czemu nie? Czym nagrywasz i montujesz filmiki? Cały mój sprzęt opisany i wszystkie programy, których używam do montażu filmików, są napisane w opisie. Oczywiście one są kupione i oryginalne, więc nie ma co się o to tu spierać. Pytanie 24. Czy masz skrytkę pocztową? Tak, założyłam skrytkę pocztową. Proszę bardzo, tu macie nazwę. Jeżeli chcecie wysłać mi fanarta, z chęcią się przydadzą. Nie wiem, jakąś paczkę, jakiś list, zawsze możecie mi wysłać na ten podany adres. Również macie podany adres w opisie. Ile ten razy opis będziecie rozwijać w tym filmiku, to ja nie wiem. No i na pewno odcinek z otwierania tych paczek od Was się pojawi. Jak reagujesz na to, gdy ludzie podchodzą do Ciebie w sklepie, w szkole, na ulicy? W sumie jak ktoś mnie prosi o podpis czy zdjęcie, nie ma sprawy, zawsze z tą osobą porozmawiam. Jeżeli mnie spotykacie, to się nie bójcie, ale ja jestem bardzo otwartą osobą. Ze wszystkimi przybiję piąteczki, przytulę się. I bardzo to jest miłe, jak podchodzicie do mnie. Takie piąteczki. Twoje ulubione książki. No i mam tu książkę, pewnie widzieliście w którymś tam odcinku Połącz kropki. A tutaj mam kwerkle. I to są takie kółka, które musicie malować. Ja jak to popatrzyłam, to ja naprawdę musiałabym mieć spokój seniora. Ale nie, bardzo mi się podoba, na pewno coś muszę z tego wykombinować. Mam jeszcze tu taką książkę, również śmieszną, Ale Wtopa, jak zamienić błędy w idee oraz inne porady z zakresu owocnego ponoszenia porażek. Są super cytaty, które pomagają nam w rozwiązywaniu częstych błędów życiowych, które popełniamy w swoim życiu. Najgorzej.
<laughs> Najgorzej. No i linki do tych książeczek będziecie mieli w opisie. A propos tych książek, to jaką masz średnią? Ja na półrocze drugiej klasy mam średnią 4,69. Nie ma tu absolutnie jakiegokolwiek chwalenia się czy coś. Po prostu odpowiadam na to. 28 pytanie, również o szkole. Jakie przedmioty w szkole lubisz, a jakich nie? Nie mam w sumie podzielonych, ale lubię WF, lubię angielski, polski też lubię. Lubię przedmioty humanistyczne, gorzej już ze ścisłymi. 29 pytanie. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Moją ulubioną youtuberką jest Glam Paula. Nigdy jej w życiu nie spotkałam, ale myślę, że ją spotkam, bo to jest moje w sumie marzenie, żeby ją spotkać. Oczywiście Agnieszka Grzelak, z którą miałam okazję porozmawiać w zeszłym roku. Rezi, Stu, Marcin Dubiel, Little Monster też lubię. 30 pytanie. Czy Baby Jol to twoja kuzynka? Baby Jol to jest nazwa na Musical.ly oczywiście. Osoby, które mnie oglądają tam i Natalkę, to wiedzą. Tak, ja i Natalka jesteśmy kuzynkami. Oczywiście mieliście do mnie masę pytań, mnóstwo pytań, ale na te odpowiadam najczęściej, więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o kliknięciu dzwoneczka. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, no i trzymajcie się, pa pa.